Witam serdecznie w programie Granie o Punkty Extra. Na początku Wam prezentuję zagadki, w której pokazywałem Wam wczoraj i już za moment ogłoszę Wam wyniki. Zaczynamy.
W pierwszej zagadce trzeba było z pomieszanych liter ułożyć przysłowie. Poprawna odpowiedź to fortuna kołem się toczy. W drugiej zagadce z pomieszanych liter trzeba było również ułożyć przysłowie. Poprawna odpowiedź to kwiecień plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. W trzeciej zagadce trzeba było ułożyć litery w kolejności i odczytać cztery przysłowia. A to były takie: baba z wozu koniom lżej, czas to pieniądz, cel uświęca środki, albo rybki, albo akwarium. A oto wyniki. W pierwszej zagadce nikt się nie zgłosił. W drugiej zagadce zgłosił się jako jedyny nasz gracz Tomasz Grzegorczuk i odpowiedział prawidłowo. Gratulacje. W trzeciej zagadce nikt się nie zgłosił. A oto te wyniki.
To już wszystko na dziś. Zapraszam Was na nasze kolejne programy. Do zobaczenia.